Kochani, już mamy kilka matematyk za sobą, dlatego w końcu czas popytać, kto wprowadził symbol pi. Hmm. Sprawdźmy, kto tutaj jest teraz na kolejce. Ja wiem, proszę pani, ja wiem! Hmm, kogo by tu wybrać? Może łobuziara. Do tablicy. O nie, trzeba było wziąć nieprzygotowanie. Yy, no, proszę panią, yy, ten symbol pi. Ej, weź mi podpowiedz. Yy, no to on się kojarzy może z, z pizzą, więc to może jakiś Pizzolini go wynalazł. Yy, nie pamiętam imienia. Matko, bylebym tego zdała. Albo co ja pierdzielę. Dziewczyno, może raz w życiu byś się czegoś nauczyła. Czy naprawdę ja tak dużo wymagam? To co, pałę piszemy? No dobrze, w takim razie, kujonka, powiedz całej klasie, kiedy wprowadzono symbol pi, skoro to jest takie trudne do zapamiętania, a jednocześnie proste jak konstrukcja cepa. Proszę pani, przecież to jest bardzo proste. To był William Jones w swoim dziele Synopsis Palmatorium Matheos w tysiąc siedemset szóstym. A oczywiście, jak wiemy, pi to jest pierwsza litera słowa perimetron, czyli obwód. Pięknie, kujonka. A wy co? Wy co? Może byście wzięli z niej przykład? A nie, jak nie będziecie się uczyć, to rowy będziecie kopać. To jest taka ważna informacja, przydatna w życiu. Nie mam słów na was dzisiaj. Kończymy. W takim razie przechodzimy do następnego zagadnienia matematycznego.